Siemaneczko, w ten piękny, słoneczny poranek, czyste niebo i ja jadę do pracy. Chciałem powiedzieć troszeczkę o tym naszym challenge'u, czyli tej naszej książeczce Korony Gór Polski. Realizujemy ją jak na razie, mamy dwa elementy, znaczy większość z nas ma dwa elementy, czyli ja mam Czupel, na przykład Krzysiek ma coś jeszcze, no i razem wspólnie ostatnio byliśmy na Skrzycznym. Plan na kolejny tydzień to jest Biskupia Kopa, która to będzie przez nas, znaczy w większym gronie będziemy się na nią wybierać. <clears throat> Więc taki jest plan na następny weekend, właściwie na ten weekend. Na następny to jeszcze nie wiemy, ale prawdopodobnie też gdzieś się udamy. Jeszcze gdzie to będzie ustalane pewnie w przyszłym tygodniu. Ale jak jeszcze tu jadę do pracy i widzę, że jest dosyć duży korek. W Katowicach na DTS zawsze jest taki korek, że od jakichś kilku miesięcy tyle remontów, że po prostu trzeba stać i po prostu najzwyczajniej to wystać. Więc tak, może o tym, czym się wczoraj sfrustrowałem dosyć mocno, bo już kolejna osoba mówi, że już tak bardziej w kwestie finansowe wejdziemy i pseudopolityczne, mówi, że inflacja i drożyzna i tak dalej jest przez tą wojnę na Ukrainie. Jak po prostu już to słyszę, to już mam po prostu tego dość. Ludzie po prostu nie rozumieją, na czym polega chyba inflacja, niektórzy. Pewnie większość z was rozumie. Natomiast jak ludzie już mówią, że inflacja jest przez wojnę na Ukrainę, co nie mówię, że nie jest wykluczone, że tam część, pseudo część mała jest przez tą wojnę faktycznie wywołana, ale no po prostu nie da się już tego słuchać. No i to non-stop jest przewijane prawdopodobnie na tych telewizjach, to leci i oni tak mówią. Natomiast no nie dajmy się zwieść. Trzeba tych ludzi uświadamiać w jakikolwiek sposób, że to nie jest przez wojnę, tylko inflacja już zaczęła powstawać wcześniej, że są na to, po prostu trzeba się cofnąć do przeszłości, pokazać wykres, który jest publikowany na stronie Narodowego Banku Polskiego, pokazać, co pokazywał przede wszystkim pan Gapiński, który jest za tą inflację odpowiedzialny, chciał walczyć z deflacją, czyli czymś przeciwnym do inflacji, czyli z zmniejszaniem się cen i on chciał z tym walczyć i potem zaczęła powstawać inflacja, która rosła i rosła z każdego miesiąca na miesiąc. I to nie jest tak, że to jest kwestia związana z tą całą wojną. To jest kwestia z tego, jakie decyzje polityczne i decyzje Rady Polityki Pieniężnej są podejmowane w trakcie tych decyzji. Tak samo było z COVID-em, gdzie zamykali wszystkie przedsiębiorstwa. Tak samo było teraz też w przypadku wojny i wszystkich decyzji politycznych, które ci ludzie podejmują, czyli między innymi największym składnikiem tej całej inflacji jest dodruk pieniądza, czyli udzielanie masowych pożyczek też między innymi przez banki ludziom, czyli tworzenie pieniądza z powietrza, który to wszyscy mamy nadzieję, wierząc w system, że te pieniądze zostaną przez tych ludzi spłacone. A niekoniecznie tak będzie. Więc cały nasz pieniądz fiducjarny, cały nasz system opiera się na zaufaniu do garstki ludzi, którzy tym wszystkim manipulują nami jako istotami, które nie są w żaden sposób edukowani do tego, by zrozumieć, na czym ten cały proces polega. Więc no, tak chciałem wyrazić swoje oburzenie i stwierdzić, że raczej z reguły już wszyscy, którzy orientują się mniej więcej w sytuacji, są tak zdenerwowani tą całą sytuacją, że większość osób ma już tego dość i chce coś z tym zrobić. Znaczy może nie wszyscy chcą się angażować, żeby coś robić, ale na pewno już duża część z tych osób komentuje to coraz głośniej, nawet ci, którzy początkowo powierzali nadzieję w obecnym rządzie, też już od tego odchodzą. Babcie przepraszają swoje wnuki za jedną kratkę, którą złożyły w trakcie tych wyborów, które były, tak? Mamy nadzieję, że już to się nie powtórzy i dziękujemy babciom za zreflektowanie się i nie podejmowanie już takich decyzji, które będą wpływ miały nie tylko na te babcie i ich emerytury, pseudoemerytury, które wiążą się potem ze wzrostem cen, więc i tak z tych emerytur nic nie zobaczycie. Poproście wnuki, żeby wam wytłumaczyły, na czym polega inflacja. Oraz co? Już nawet nie pamiętam. Już się tak zdenerwowałem, że to chyba koniec filmiku, bo zaraz podniosę głos. W każdym razie przy tym czwartku życzę wam miłego dnia. Korzystajcie z tego dnia, bo pewnie będzie słoneczny. Ja już jestem w ruchu, za korkiem. No dobra, kolejny korek. Więc tak, hejka. I jedźcie w góry. Cześć.